Witajcie w pierwszej edycji Top Model w Dress to Impress. Jest to bardzo wyjątkowy odcinek, bo tworzę go z widzami. 12 uczestniczek, 4 jurorki, 3 finalistki, a która zajmie pierwsze, drugie i trzecie miejsce, zdecydujecie wy, widzowie z Instagrama. Czy wy rozumiecie, że ten odcinek jest w pełni realizowany z widzami? Przeprowadziłam casting na jury, zebrałam grupę modelek, które chcą wziąć udział w tym konkursie. No i jeszcze widzowie z Instagrama będą głosować. Także zapnijcie pasy, bo ten odcinek będzie naprawdę niesamowity. Finalistki zdobędą prawdziwe nagrody. Będę musiała wydać trochę robuxów, ale zrobię to z totalną przyjemnością. Niech wygra najlepsza. Czas zacząć pierwszą edycję Top Model w Dress to Impress. 12 uczestniczek, 4 challenge modowe i 3 miejsca na podium. Dobra, zaczynamy. Modelki czekają już na mnie na wybiegu. Omg! Wyglądają niesamowicie.
Jaram się tak szczerze.
Dziewczyny wyglądają jak rasowe top modelki. Naprawdę jestem w szoku, że tak ogarnęły pierwsze zadanie i przyszły jak prawdziwe modelki na casting. Okej, let's go! Pozy! Wow!
Ej, dosłownie, mi się tak to podoba, nie?
I jak to wygląda?
No, nie.
Super, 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 super modelki. Ja bym już chciała, żeby wszystkie wygrały, bo są niesamowite. Gotowe na pierwszą rundę?
Wszystkie są gotowe. Powodzenia wszystkim.
Wyglądam jak jedzenie. Pierwsza runda, start.
Startujemy.
Omygy!
I my sobie możemy iść tam patrzeć, co robią, tak?
O Boże, wszyscy poszli.
Ej, super to wygląda! Wow! Oj, i tylko ja nie umiejąca chodzić, nie? Taka wielka jurorka ze mnie.
A piękny zrobiłaś awatar.
Dziękuję, starałam się. Ale super się szykują, jak cudownie to widzieć. Dobra, poobserwujmy sobie, co robią tutaj dziewczyny. Jaki ma pomysł na siebie Hetosik? Nie mam pojęcia. Chyba tort w ogóle, wow, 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 jaki tort. Wipy, co robią wipy? Czy ona jest brokułem? Czy ona jest brokułem? Mamy babeczki. Niezłe babeczki. Co tu się dzieje? Co? Ktoś w przymierzalni? Podejrzymy go. O, Hetosik tutaj działa sobie nieźle. 4 minuty minęły. Kurde, ja nawet teraz nie mogę spojrzeć, czy one w ogóle są już tam, czy nie. Wow! To jest najlepsze, co mnie spotkało w tej grze.
Dobra, ustawiamy się, dobra.
Wow.
Super jest ten odcinek, ej serio, wow.
Dobra.
Pojedynek, czas zacząć. Zaczynamy! Jezu, po prostu co za ekscytacja. I jakie one są... Wow! Oh my god! Cudowna!
Jezu, dosłownie. Mega fajny pomysł na temat.
Wow! Ja daję 9. Mega oryginalnie.
Mega oryginal w ogóle, nie? Nie spodziewałam się, nie? Sobie dosłownie jestem w szoku, nie?
Wow!
Wow!
Laska cukrowa! Co?
Oh my god!
A super, widać, że ma skilla.
Wow.
9 dosłownie daję.
Ja 10.
Dziesiątkę. Ja dziesiątkę.
Dziesiąta!
Przepiękne.
Idzie kolejna.
Bardzo ciekawe.
O, za mało dodatków imo.
No, to prawda, za mało dodatków.
Przyznam, że nigdy tak fajnie babeczki zrobionej nie widziałam. Ja daję 7. Dobra, zapraszamy kolejną modelkę! Woo! Jest super. Póki co to jest w ogóle mój ulubiony odcinek Dress to Impress.
Fajne. Ej, fajny pomysł.
Fajny pomysł, serio. Przyjrzyjmy się temu burgerowi. Uuu.
Ja dam 7 też.
No, siódemka.
Ja dam taką 6.
Daję 7 za ciekawy pomysł.
Uuu.
Uuu. To chyba jest
Ale ciekawe. Co to?
tort urodzinowy na talerzu.
Bardzo spoko i kolorki fajne, pastelowe.
Tak, pięknie.
A mi się bardzo podoba w ogóle taki pomysł, że zrobić tort na talerzu.
Bardzo mi się podoba, jak pozuje. Nie ma jakiejś dużej rangi jeszcze i jest dosyć początkująca, ale kolory mi się podobają, fryzura mi się podoba. Ja oceniam to na 6.
Ja też 6.
Uuu, tamta to była szparag, a tutaj mamy brokuła.
O!
Mi się podoba, że użyła pomponów.
Ma takie wielowymiarowe włosy, no nie? Okej.
Mega ciekawe jak dla mnie.
Ja daję 7. Okej, co my tutaj mamy?
Okej, to jest burger.
Dobra, ja daję siódemkę. Nawet spoko ketchup na twarz.
<laughs> Ja daję 8. Spoko pomysł. Uuu, ale krokiem weszła.
Co to?
Babeczka wata cukrowa.
Podoba mi się bardzo jej twarz. Zobaczmy warstwy na dole, takie buciki, jakieś koronki i tak dalej. Balon jeden jest w ogóle marmurkowy. Dla mnie to jest 9.
Dla mnie to jest 10, serio.
Ja dam dziewiątkę.
Uuu. Zapraszamy piękną babeczkę, kolejna babeczka. Tutaj w porównaniu do dziewczyn jest tak dosyć basicowo, trzeba przyznać. Stopy wystają spoza butów, uważam, że to no nie jest fajne i że można zrobić coś inaczej. Najwięcej tu zrobiła fryzura. Chcę zobaczyć, jak tu dziewczyny fajnie stoją i podziwiają i kibicują, naprawdę wow.
Może mogło być trochę lepiej i niestety muszę dać...
No, ja też daję czwórkę. Zbyt basic.
Kurde, zamazało mi co.
Okej.
Mogło być więcej dodatków i te buty też w ogóle nie zmienione kolor jest nawet.
4.
4.
Dziękujemy, wszystko zjemy, a na deser uciekniemy, czy jakoś tak? Idzie.
Następna. To już trochę lepsze.
O. Jest mało dodatków, ale kolory są dobrze dobrane. Ja daję 6.
No, ja też piąteczkę.
Szósteczka! Okej, mamy jeszcze jedną kandydatkę.
Uuu, fajne. Takie
Też burger.
O, ta fajna, fajnie stoi. Uuu, chyba ma jakiś pakiet supermodel.
Mi się podoba to, że zrobiła to w taki sposób, nie że użyła jakiejś babeczki czy czegoś i dam jej 8.
Okej. Ja daję 7. Idę obczajać, co robią dziewczyny.
Ja też.
Dobra, to ja też.
Dziewczyny robią fryzurki, dziewczyny robią make-upy, dziewczyny w przymierzalniach kombinują.
To ja tutaj stoję przy przymierzalniach.
Dobra,
Jeszcze w VIP-ie są też przymierzalnie.
To ja mogę tam iść.
jesteście ochroniarzami jak w Zarze. Uuu, uwielbiam tą sukienkę taką trendsetterską. Marzę o tym, żeby ją mieć.
Spódniczka to jest.
Okej, nie widzę, żeby ktoś oszukiwał. Widzę, że tutaj dobrze wszystko idzie.
Astera na pewno. Na pewno dała sobie dużo więcej czasu.
Ile mam jej odjąć punktów?
-3. Okej, no to tak, oceniamy dziewczyny. 3 siódemki.
Mi się podoba.
Uuu.
Ulala. Dobre wykorzystanie patternów. Niesamowita korona. Ja daję 8.
Też daję 8.
Ja też.
Czuję, że to będzie niezłe. Lubię to, że próbuje nas jeszcze tu przekupić pozami, ale o to chodzi w modelingu. Ja daję 9.
Ja daję 8.
Ja też.
No.
O, ona jest ekstra,
No.
Uuu, fajnie.
ja ją widziałam wcześniej.
Bardzo mi się podobają te kolory, naprawdę. Uuu, zapadła się w ogóle w wybieg.
Ja też 8.
7 ja dam. Wow.
Wchodzi jak prawdziwa królowa, w ogóle widzicie, jak wolno i jakie robi niesamowite ruchy.
Co jest? Ja cię. Piękne.
Widać, że jest to runway diva, co? I z jakiegoś względu wywaliło mnie na sufit i wiszę w suficie.
Pokaż, aha.
O Boże, faktycznie.
Przepraszam bardzo, ale co tu się wydarzyło w tym momencie?
No.
Woo! Spadłam z sufitu i wiecie co? Jestem prawdziwym kotem, bo spadłam na 4 łapy. Okej, no niesamowicie to wygląda, naprawdę, naprawdę wow. Ja daję 10.
Ja też.
Dziesiątka.
Zdecydowanie najpiękniejszy outfit, który dzisiaj zobaczyłam.
Serio, ona jest najlepsza na tym wybiegu póki co. I pierwsza runda, i druga ekstra.
No, wygląda jak jakaś japońska księżniczka. Widzicie tą fryzurę jaka wielka? Mega super, wszystko tu gra, naprawdę elegancja. Bardzo mi się podoba ta stylizacja tutaj. Myślę, że wszyscy się zgodzimy, że naprawdę jest wow. Uuuu,
Wow.
Uwielbiam, jak ktoś do monochromatycznego looku jeszcze zmienia kolor skóry. Czy wy widzicie, jakie ona robi pozy? Ona w powietrzu lata jak meduza trochę.
Tak.
Ja oceniam już 10. Trudno to ocenić inaczej. Zbieram szczenę z podłogi. 10, 10, 10! No już lepiej być nie może, naprawdę. Wow, wow, wow.
Właśnie ona się wtedy spóźniła.
O, i trzeba odjąć 3 punkty.
Bardzo mi się podoba ten look, bardzo mi się podoba, że ona jest taka japońska, że ma taką fryzurę w ogóle wielką.
Tak. No, fryzura najlepsza.
Uuu.
Bardzo takie alternatywne, takie inne w ogóle od innych.
Bardzo lubię te skrzydła, które robią tą aurę. Uuu, jaka poza w ogóle crazy, co to było? Co ona robi w ogóle? Co jest grane? Daję 10. Dwie osoby muszą odpaść. Kolejna runda, temat to tylko zwierzęce motywy i paterny. Nie wiem, czemu powiedziałam to płacząc. Tym razem dziewczyny mają ograniczony czas, jeszcze bardziej, do 4 minut. Widzę, że tutaj już zwierzęce paterny są zastosowane.
Ale super pomysły mają.
Naprawdę my gramy tutaj z... Wow, Boże, ja widzę twarz kota! Ulala! O, oh my god!
Ale chodzi w ogóle.
Ale widzicie tą twarz?
No.
No, ona to naprawdę jest ekstra.
Ja daję 10, tutaj bezapelacyjnie.
No,
Też daję 10. Przepiękne.
Brawo, brawo!
widzę, że jest diwa na wybiegu.
Co za kocica tutaj do nas idzie.
No, ma ogonek.
Powinno na 4 łapach wchodzić. Ulala. Wow, ej, i dobre pozy. Ja daję 8.
Bardzo fajne, paterny też super, tylko nie wiem, moim zdaniem też mało dodatków, ale fajnie, spoko.
Wow, wow.
Okej, ciekawe.
Uuu, tygrysica, dobra.
Ja tutaj daję 8.
Tak, też mi czegoś brakuje, ale super, też fajnie.
Ja daję tutaj 8, dlatego że jest dużo akcesoriów, dużo się dzieje, jest to wszystko spójne, jest to bardzo modne. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba.
Wyszło i faktycznie na temat, bardzo ładnie.
Yeah! Podobna do poprzedniej, ale i tak sztos.
Też daję 10, bo wcześniejszej też tak dałam, a ta mi się podoba jeszcze bardziej.
Podobne do poprzedniej, ale i tak bardzo ładnie, dużo dodatków.
Zapraszamy kolejną Wspaniałą modelkę, kolejna kocica.
Super.
Ona wygląda jak połączenie w ogóle trzech dziewczyn, które już były, bo ma ten ogon, ma te różne podobne rzeczy. Daję dziesiąteczkę, nie mogłoby być inaczej, bo naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba.
No to dokładnie tak samo, też dziesiąteczka.
Ja też dziesiąteczka, super.
To było naprawdę coś. Kolejna runda to niestety jest już runda finałowa i mogą przejść tylko 3 osoby. Do finału przechodzą Estetyczne Mleko, Mimi i Scary Soul. Totalnie zasłużone. O ja! Courtney siedzi przy tym. Ej, serio, to jest mega urocze.
Zapraszamy.
Uuu.
No, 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 postarane.
Wow.
No naprawdę, jak na kilka minut, niezła diva. No naprawdę, jak na taką małą ilość rzeczy i tak robi wrażenie, no nie? Ja oceniam na 9. Szczerze mówiąc, uważam, że to była bardzo trudna kategoria.
No. Też daję 9.
No ja też daję 9.
Ulala. Spoko, jedyne co bym tu jakby inaczej zrobiła, to twarz.
No ja też.
Ona ma look takiej uczennicy, widzisz, z plecakiem i tak dalej, więc wydaje mi się, że ten kot nawet tutaj w miarę pasuje.
No.
777, moja ulubiona liczba w ogóle. Uuu. Jezu, serio to jest 5 rzeczy tylko? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bez kitu.
Szczerze, według mnie to jest najlepsza.
Według mnie też, jak na taką ilość czasu, po prostu to jest pełen outfit. Jakby wszystko mi tutaj siedzi. Wygląda na przemyślany look. Naprawdę super ma ten outfit. Ja daję dziesiąteczkę, nie?
Też.
Jak na 5 rzeczy naprawdę idealnie.
Finalistki zapraszam na scenę. Naprawdę zrobiły mega wrażenie, totalnie zasłużenie są w tym finale. Miały najtrudniejszą rundę ever. W 3 minuty 5 rzeczy zrobiły świetne outfity, a teraz widzowie z Instagrama muszą zagłosować, bo my oddałyśmy swoje głosy, ale tak naprawdę wasze głosy przeważą o zwycięstwie dziewczyn. Witam na gali rozdania nagród pierwszej edycji Top Model. Głosy zostały podliczone. Zapraszam nasze piękne finalistki. Trzecie miejsce należy do Scary Soul i w prezencie dostanie ona French Luxury Bag, bo tak sobie wybrała, zgadałam się z nią na priv.
Zobaczmy tą luksusową torbę. No to jest to, klasa sama w sobie. Drugie miejsce należy do dosłownie jeden głos dzielił ją od pierwszego miejsca. W ogóle cała walka była bardzo, bardzo wyrównana i dziewczyny były ze sobą prawie cały czas na równi. Drugie miejsce. Estetyczne mleko! Woo! Run faster, run! Run, estetyczne mleko, run! Będziesz mogła teraz zasuwać i robić jeszcze, nie wiem, w sumie jakby ty robisz już tak cudowne stylizacje, że to już będzie jakaś przesada, jak będziesz miała jeszcze szybszy chód. Gift! Yeah! Run faster to jest zmiana szybkości chodu i można poruszać się w tak powolny sposób, że prawie że stoisz w miejscu, no i można też oczywiście bardzo, bardzo szybko biegać. Przyznam, że żeby umieć poruszać się w tak szybki sposób, to też wymaga skilla, bo ja póki co cały czas wpadam w ściany. Pierwsze miejsce należy do Mimi! Mimi totalnie ubrała się jak pierwsze miejsce. Widać to pierwsze miejsce, patrzy jej z oczu. W prezencie wybrała sobie Rich Girl Set. Bogata dziewczyna set. No i mamy to! Uuu. Widzieliście, jakim krokiem weszła? That's what I'm talking about. Gratulacje, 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 gratulacje za wygranie pierwszego odcinka z serii Top Model na moim kanale. Na koniec odcinka dziewczyny zaprezentują nam swoje najlepsze pozy. Bierzcie z nich przykład i jak to jest być top model. Ten odcinek to jest mój ulubiony odcinek z Dress to Impress do tej pory. Jeśli zostawicie dużo łapek w górę, to będą na pewno kolejne odcinki.